Witajcie kochani, z tej strony Gosia z kanału Greta Art Studio i dzisiaj wytniemy sobie naklejki w ScanNCucie. Prosiliście mnie, żebym nagrała film, jak ustawić maszynę, by wycinała nam naklejki w taki sposób, by one zostawały na arkuszu papieru, żeby łatwo było je ściągać. Także dzisiaj to Wam pokażę. W wycinaniu naklejek najważniejsze jest tak naprawdę ustawienie maszyny, bo to zależy od tego, jaki rodzaj naklejek chcemy mieć. Czy chcemy, żeby to była samoistna naklejka, czy też naklejka, która jest po prostu na arkuszu, z którego możemy sobie swobodnie ściągnąć tą naklejkę. Dzisiaj skupimy się na tego rodzaju naklejkach, ponieważ te naklejki można wycinać dokładnie w taki sam sposób jak każdy inny papier. Czy to papier scrapbookingowy, czy cieńszy, grubszy, jakikolwiek chcemy. Przecięcie po prostu przez całość jest uzależnione od tego, jakiej grubości jest ten papier. Natomiast w przypadku tych naklejek ustawienia są troszeczkę inne. Na swojej maszynie mam zawsze przyklejony taki arkusz papieru z informacjami, jaki jest rodzaj materiału, którego używam, jaka jest gramatura, jaki powinien być numer noża ustawiony, z jaką mocą ten nóż powinien być przyciskany. Więc ja taką informację sobie przykleiłam na maszynie, by sobie sprawdzić konkretnie w danym momencie to, co chcę zrobić. Polecam Wam zrobić sobie to samo, czy właśnie przykleić na maszynę, czy gdzieś na, w miejscu, w którym pracujecie, bo jest to bardzo przydatne i pomocne. Tutaj na tym arkuszu jest napisane, że jeżeli chcę wyciąć naklejkę z tyłem, backing sheet, tutaj jest napisane, to ustawienie powinno być noża dwa i z naciskiem minus jeden. dwa jest z gwiazdką, ponieważ to jest uzależnione od tego, jakiej grubości macie papier, na którym żeście wydrukowali swoją naklejkę. Ja mam przygotowany taki arkusz papieru, w sumie powiedzmy, że jest to arkusz taki zwykły, tylko z klejem z tyłu, więc to jest około osiemdziesiątka, dziewięćdziesiątka, więc jest to dosyć cienki papier. I zaraz sobie sprawdzimy, jak taki papier możemy wyciąć. Wsadzamy oczywiście matę do maszyny i bierzemy scan, direct cut, wycinanie w maszynie. I tutaj, kiedy mamy ustawienie kolorów, ja zazwyczaj przy wycinaniu tego rodzaju naklejek, w których jest obramowanie czarne, a tylko środek jest kolorowy, staram się wybierać czarno-białe, ponieważ według mnie maszyna wtedy lepiej widzi to, o co mi chodzi. Ja chciałabym, żeby moja naklejka, tak jak tutaj w tym przypadku, nie miała czarnego obramowania, tylko była po prostu wycięta w środku tego koła. Dlatego też wybieram czarny obrys, OK i skanujemy.
Zaznaczamy sobie oczywiście obszar wycinania, tak jak zawsze. Dzięki temu, że wybraliśmy sobie czarno-białe, maszyna zaznaczyła bardzo ładnie koła, które ma wyciąć, więc tutaj nie trzeba niczego poprawiać. Ja sobie wchodzę tutaj w obszar z dwoma kołami, ponieważ chcę, żeby mi wycięła maszyna w środku tych naszych kół, więc ustawiam sobie milimetr w środku, żeby wycięła. Klikam OK. To, co możemy zrobić jeszcze przed wrzuceniem tego naszego arkusza, to wejść w klucz, ale możemy to zrobić w każdym momencie. Wchodzimy w klucz i wybieramy Cut Pressure. Ja mam ustawione na minus jeden, ponieważ to jest nacisk, jaki potrzebujemy do wycinania właśnie naklejek. Pamiętajcie o tym, że jeżeli będziecie mieli ustawione na jeden czy na dwa, w zależności od tego, co wcześniej wycinaliście, musicie sprawdzić, żeby było minus jeden. Dzięki temu nóż nie będzie tak głęboko wchodził w wasz papier. Klikam OK i teraz wybieram sobie, na jaką grubość będzie nóż. No tam na naszym arkuszu było napisane, żeby było dwa. To sprawdzimy, czy dwa to będzie odpowiednia e, grubość. Ja mam całkiem nowy nóż, więc to może być za dużo. I wchodzimy w OK, wchodzimy sobie w opcję edycji i wybieramy opcję testu, ponieważ nie wiemy, jakiej grubości jest nasz papier. Jeżeli mamy nowy nóż, a wcześniej używaliśmy starego, to nie do końca jesteśmy pewni, czy ustawienie dwójki jest odpowiednie, więc wchodzimy sobie w test, wybieramy kształt, który ma nam maszyna wyciąć. Może być rozmiar taki, jaki podaję. Wybieramy sobie tutaj ten czerwony kwadracik, przesuwamy go w miejsce, gdzie po prostu będzie to nie przeszkadzało, nie wytnie nam jakiegoś tam wzoru i klikamy OK. I teraz klikamy Cut i sprawdzimy, czy to jest dobre ustawienie naszego noża. Klikamy. Teraz maszyna na razie się zatrzymuje. Możemy zrezygnować z wycinania, jeżeli jest złe ustawienie, albo możemy kliknąć tutaj podświetlony przycisk, jeżeli zgadza się to, w jaki sposób maszyna nam wycięła. Ja sprawdzę, jak wycięło mi tutaj ten arkusz i widzę, że jest, że to nie o to mi chodziło, ponieważ mi wycięło ten kwadracik, który miałam zaznaczony na arkuszu. To znaczy, że muszę się cofnąć, czyli klikam Quit Cutting, że porzucam wycinanie i ustawiam sobie nóż, powiedzmy, na jeden. I zobaczymy, czy to coś da. I znowu wchodzę w test, przesuwam sobie ten mój kwadracik w inne miejsce Żeby sprawdzić, czy teraz będzie lepiej, wchodzę w OK, w Cut i znowu naciskam wycinanie. I znowu sprawdzam, czy to jest grubość odpowiednia do wycinania. Niestety jedynka to nie jest dobra grubość, ponieważ w ogóle nie nacięło mi papieru. Czyli próbujemy dalej. Wybieramy jeden i pół w takim razie. Zobaczymy, czy to coś da. Czyli porzucamy wycinanie i znowu idziemy w edycję i wybieramy znowu miejsce do wycięcia, żeby maszyna wycięła. Cut i znowu. Sprawdzam, czy teraz jest lepiej. I teraz jest dokładnie tak, o co mi chodziło. Teraz jest to po prostu naklejka. Ma z tyłu odklejany element, więc jest to dobre ustawienie. Więc teraz możemy tak naprawdę kliknąć, by maszyna nam wycinała dokładnie w taki sam sposób resztę naklejek. Więc jedziemy. Ok. Wyjmujemy oczywiście matę z naszej maszyny. Ściągamy arkusz z maty i sprawdzamy, czy rzeczywiście nam ściągnie niepotrzebny papier. Opa, tutaj się przykleiło niepotrzebnie, ale to tylko dlatego, że, że się skleiło z całością. To jest nam niepotrzebne. I mamy cały arkusz naklejek, który możemy sobie pociąć na mniejsze części, tak jak ja miałam tutaj tą wcześniejszą. I mamy po prostu naklejeczki już na arkuszu, które z łatwością możemy sobie poodklejać. Tutaj w jednym miejscu czy w dwóch mi się troszeczkę papier przesunął, więc nie jest idealnie wycięte, równo jest kawałek czarnego obramowania, ale wiecie, o co chodzi.
W taki właśnie sposób możemy sobie powycinać nasze naklejki. Jest to dobra opcja dla tych, którzy na przykład mają swoją małą firmę i na przykład przyklejają takie naklejki firmowe na opakowania. Ja tego rodzaju naklejki używam jako gratisy, które dodaję po prostu do zamówień klientów. Więc jest to super opcja, żeby sobie takie naklejki przygotować. W dzisiejszym filmie skupiłam się tak naprawdę na ustawieniach maszyny i w jaki sposób możemy sprawdzić grubość naszego papieru, by rzeczywiście dostosować go do papieru, na którym drukujemy naklejki. Natomiast pokazałam Wam tak naprawdę najprostszy
kształt, jaki można wyciąć w maszynie, ale też dlatego, że ja po prostu taki kształt używam do wycinania swoich naklejek. Możemy wycinać w maszynie wszelkiego rodzaju kształty, jakie sobie wymarzycie, ale tak jak mówię, nie to było celem dzisiejszego filmu, ale mam nadzieję, że tak czy siak jest on Wam przydatny i teraz już będziecie wiedzieli, jak wykorzystać Waszą maszynę, jak wyciąć sobie naklejki, które są Wam potrzebne. Jeżeli ten film był pomocny, to oczywiście dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Będziemy oczywiście dalej analizować maszynę, dalej będziemy się starać wycinać kolejne elementy w niej, także jeżeli jesteście zainteresowani, to nie zapomnijcie o subskrypcji. A teraz bardzo Wam dziękuję za uwagę, za to, że tutaj jesteście. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie, także trzymajcie się ciepło. Pa, pa!